Zapojarę puszki coli, Krzysiu ulży ci do woli.
Ej, dawać.
Dawać auto.
Już w grze jesteśmy. Nice!
Oh, nice.
Jest.
Ale jestem dzisiaj. No nie!
Dobrze.
Tak!
<clears throat> Miś. No zmień USB po prostu w komputerze.
To będę musiał zrestartować gierkę.
Ale nie będziesz musiał jak no. Już to podłączasz i grasz normalnie.
Ej, bo to świat...
Ja podłączałam w trakcie gry.
No ja nie...
Kurwa, nie trafiłem.
A na przykład ja nie mogę.
Sam mówiłeś, że to jest plug and play, czy jakoś tak.
Nice.
No. <laughs>
Dobra, to kołecz.
No w sumie.
Dzięki, Szczepan, za szybkowanie w ogóle.
<laughs> No właśnie to takie idealnie równe, nie? <laughs> Krzysiu tam jeszcze przeleciał.
Swege ile punktów?
Adios.
Adios.
Wow!
Ale wyjebało tą piłę.
Kurwa mać, myślałem, że to trafię.
Jezus, z kim ja gram?
Z pepegami, kurwa.
Czuję się, jakbym grał 1 na 6.
A shit. Jest!
Dobra.
Dobrze, że ty chociaż jesteś piątej.
Ja mówiłem, że jak będę grał ze Szczepanem, to spierdalam.
Krzysiu!
No weź, przestań, nie bądź cipa.
Już to jest fan, gościu, po to damy auto, nie?
Ja przed chwilą grałem jeszcze panem, zajebiście grał, nie wiem, o co ci chodzi, ziomuś.
Ideał.
Kurwa, Szczepan!
Wada.
Prowadzi, kurwa, jak w tańcu.
<laughs> Co? Nie ma kurwa. Jest bumba, nie ma bumba.
Kurwa, bandyta jebany.
Ada, co ty?
Obronie!
Leć! Kurwo!
Nice!
O kurwa.
Ja pierdolę. Się kurwa stoją i się obracają.
<laughs> No właśnie, splątałem. On front, ja backflip. Krzysiu, dołączaj do gry.
Już dołączyłem z powrotem, no.
O ty chuj.
O!
No i na chuj ja to dołączałem.
Ale mi dobiła, ej!
Ale ja się nie spodziewałam, ja tylko chciałam Szczepana rozjebać.
Ja to sobie poprowadziłem pyk, pyk, ram pam. A tu pyk
Można swoich rozpierdalać?
To było niechcący, przepraszam, ale
chillax, kurwa. Nie no, nic nie stało.
Można swoich rozpierdalać? Co jest?
dobiłam. Co?
Można swoich rozpierdalać?
Nie.
No właśnie.
Jeszcze jak mnie pchnął jeszcze, kurwa.
Nice!
Ja rozjebałam Szczepana.
Nice.
Na chuj my to gramy jeszcze.
Graj!
Ja już nie chcę.
Oj, raz przegrywasz i marudzisz.
Nie, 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 nie. Ze Szczepanem to nie jest pierwszy raz.
<laughs> Przestań, no jak ma się nauczyć grać, kurwa? No.
Ja też nie umiem grać, co z tego?
Ja tak. Krzysiu.
Krzysiu po prostu lubi lizać jądra Mikołaja.
Nie wszyscy muszą być dobrzy jak ty.
O kurwa, Adaś. Ja pierdolę!
Kurwa, przedłużyłem ją.
O kurwa!
Dawaj swego.
Wyjebałem go! Papci! No i se kopiła, poszło plot.
Ała, kurwa!
Krzysiu, ja będę wszystkie twoje piły blokował, żebyś nie mógł nic zrobić.
Wypierdalaj.
Oh shit!
A hej, jakby ktoś tam był.
Ja byłem.
Ja byłem.
Ale żeś mi pierdolnął w ciele. <laughs> Nie wiem, kto mną tyłem walnął, ale śmieszne.
Kurwa, kto mnie zajebał tak?
Ja.
Nice, plot!
Kurwa, gdybym mógł nitro tyłem używać, to była petarda.
Patrzcie na to, to jest brama.
<laughs> Smut kryminał.
Była dobra piła akurat.
Czemu ja tego nie odbiłem? Czemu?
To jest jakieś gówno auto sobie wziąłem.
Ale o wiele lepiej mi się gra, kiedy Adam mnie nie napierdala cały czas, nie? Bo jest ze mną. Mogę coś zrobić przynajmniej.
Adam tylko swoich.
A!
Adam!
Przepraszam, ale <laughs> bił!
Koleżanko, ja cię nie biję, żeby nie było. Gwoli ścisłości, tak?
Wybił mnie, kurwa, i mnie przeturlało tak.
A shit!
No i killer 666, przestań.
<laughs> Ja tu triggered jestem, proszę mnie zostawić.
O, lal brama!
Nice!
No i z kim ja mam grać?
Sam ze sobą, Krzysiu. Nie wykerujesz tego?
Patrz na to.
Jesteś kurwa dwóch najgorszych graczy, no ja lubię.
Ale króciutko żeśmy to zrobili, gościu.
Mięciutko.
Jak bobasy.
Żeby to jeszcze było chociaż fun to play, żeby coś się działo.
O kurwa! Coś się dzieje, no.
No nie, to jest po prostu druchańsko jednostronne, to jest najgorsze.
Spokój się.
Nie marudź.
No.
Nie. Oh shit.
O, żeś to wybił, fuck.
Sorry, to ja. O kurwa, to mnie zrobił. Szczepan dał mi tu moc.
Kurwa zajebana.
<laughs>
Tak jest. A to kutafil.
Kuta.
A!
Aj.
Ale przeleciałem obok tego.
Nie miałem co zrobić.
Jest.
Kutafil? Że Filip z kutasem?
<laughs> Kutafil.
Honorowy.
A to jak to leciała, a ja przyleciałem kurwa pod tym.
Macie honorówkę, widzisz? Już jest fun to play.
Nie jest fan to play dalej.
Ja bo a oczywiście, jakbyś wygrywał 6-1, to byś się śmiał, nie? Co się dzieje?
No właśnie, kurde.
Nie.
Oczywiście, że tak. <laughs>
Nie.
Przegrywając szybciej skilla nałapiesz niż wygrywając. Bo musisz zrobić więcej.
Powiem starą popatrz.
Kurwa, spegę.
Ty.
Szmato.
Oj, kurwa.
O, a po co?
Nice piątek.
A, myślałem, że wyżej wlecę nad piłką i ją zdejmę, ale nie wyszło.
A no. Teraz to nie wiem, co się właśnie stało, chyba...
Chillax, kurde. Jaki berserk wjechał.
Nie, nie, patrz, patrz, patrz na to.
Jaki berserk wjechał, wziąłeś wszystko.
A.
O, pierwsza bramka, w której udziału nie brałem.
<clears throat>
Oś!
Kto mnie wyjebał tak z kapci?
Ja, bo kurwa chciałem to wybić.
Dobra. Kurwa!
Macie, obronię wam.
Kurwa.
Nice.
Ale wystawiona znowu.
<laughs> Ja się tylko tam kręciłem wokół. Dobra, Krzysiu, jeszcze 3 sekundy twojego cierpienia, nie bój się.
<laughs> Później zostanie ten sam bilet.
Znowu Szczepana i mniej będzie płacz, bo kurwa, najgorsi, najgorsi.
Woo! I believe I can fly.
Ja nie mówię Adam o tobie, ja mi Szczepan tylko przeszkadza w życiu.
Szczepan wyleciał w kosmos.
Że ja też jestem chujowy. I to tak porządnie.
Nie ma żadnych proców, może ploch.
5 kasacji, łatwo.
To ty tylko wierzysz w ludzi, kurwa.
Ale nic innego.